No to jest akurat druga lampa, ale one w podobnym stanie były. I tak to wyglądało mniej więcej. To jest lampa, nad którą pracuję. Na mimośrodzie takim lakierniczym o niskim skoku. Papier krążek 240, 320, 800, a później miękki trizak 2000. Wodą zalałem, już jest jakiś efekt. Zrobimy to jeszcze 3000. Kompresor musi mieć dużą wydajność, bo pobór powietrza jest bardzo duży. Dokładnie skupiamy się na każdych rogach, rantach, nie tylko centralnie. Ta szlifierka ma bardzo niski skok. Dzięki temu nie pozostają oczka. Sprzęt lakierniczy wysokiej klasy. Więc tak podsumowując, cały proces jest mechanicznie robiony na mokro, żeby jakieś mikro brudki się nie dostały pod maszynę. I tak jak powiedziałem, papier 240 krążek, 320, 500 miałem zrobić, ale przeszedłem do 800 dwa razy. Później Trizak 2000, Trizak 3000. I na dobrą sprawę w tej chwili wydawałoby się, że to już jest efekt końcowy, można by było jechać, ale jeszcze chwila. W tym momencie po tym 3000 praktycznie można by było już jechać. Tutaj można by zastosować pastę polerską. Już jest poprawa znaczna, ale zastosujemy coś innego. Czajniczek. Kolega Piotrek wyhaczył temat. Na AliExpressie sprzedawali czajniczek. Wyglądał jak magia, ale to działa. Firma K2 teraz to sprzedaje na naszym rynku. Tak to jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest efekt po samej maszynie. To jest druga lampa. Tamta wyglądała podobnie. Tu światło jest bardzo różne. Ciężko to pokazać może. Ale już jest efekt. Teraz przetestuję magiczny czajniczek. Mam nadzieję, że to widać. Sam jestem. W zasadzie robię to pierwszy raz.
Chyba widać. Chyba widać, a to jest właśnie ten czajniczek. Muszę odłożyć aparat, żeby dalej pracować. Tak to wygląda efekt końcowy. Pierwszy raz coś takiego w ogóle robię. Porównajmy z lampą z drugiej strony. Tutaj słoneczko świeci i tak nie widać. No, na przykładzie o tej lampy może i przejdę na tamtą. Coś się zadziało. Lewa jeszcze nie zrobiona i prawa. Mam nadzieję, że to będzie widać. Bajo. Pół godziny roboty. Hej.